No.
W środku ulicy leży.
Dobra, wysłać się do faktory, chyba pójdziemy, co?
Polecam.
Niepotrzebnie poleciałem do faktory, bo za daleko miałem. U nas typa 15 zabitych. Nabiliśmy mu wszystkie chyba zabójstwa. A zobaczę, jak on gra.
Zostało tylko 10. Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną
Dobrą pozycję ma. Ma skrzynkę z zaopatrzeniem, ma strzykawkę z lekiem. I ma ostrzy i chyba jakiś BSP czy coś. I już strefa się w niego cofa. Fajna sprawa.
Ile ja to jeszcze będę przeładował tą broń?
Wygra się to raczej. Dobrą pozycję ma też naprawdę. 17. No i wygraliście, ładnie. Kurde, typa 17 zabitych.
Kurde, no grubo.